Cześć, witam was w kolejnym odcinku z My Summer Car. Dzisiaj sobie stuningujemy Satsumę. Kurczę, tutaj mandat za dziewięć tysięcy dostałem. Akurat jechałem zarejestrować Satsumę i policja stała mnie zatrzymała. Nie mam pieniędzy tyle, a więc nie zapłacę go. Potem oni tu będą stali za parę dni. <laughs> Tu będą stali. Tu już mam motorynkę przygotowane, żeby potem wyjechać przez drzwi. <laughs> Bo oni nic nie zrobią, jak się przejedzie. Ale jak normalnie się wyszło, to zrobią. Dobra. Jak widać, burza idzie. Zamkniemy się tu. To co, otwieramy maskę. I musimy roz... E, roz najpierw stare części wyjąć. Zamówiłem skrzynkę nową. Taką ładną chłodnicę. Um, jak to się nazywa? Tłumik, o! I tutaj głośniki. I jeszcze takie coś, ale to poza odcinkiem myślę, że sobie założę. Bo trzeba chyba silnik wyjąć, czy coś tam. A na odcinku nie będę tego robił, bo za długo zajmie. Radio i licznik. I jeden licznik już tu zamontowałem do dawki paliwa. Dobra. Najpierw te rurki sobie zdejmuję, zdejmę. Kurde. O. Dobra, tutaj jest. A! Jeszcze koła są nowe, bo na przegląd trzeba było. Gomer gomra. Tak jak na tym starym save'ie były. Dobra. Skrzynka. Coś myszka się psuje. Dobra, który to był klucz? Dziewiątka? Nie. Mniejszy chyba. Ósemka, nie? Siódemka. Dobra. Ogólnie to nie miał być My Summer Car, tak jak miałem w poprzednim filmie, bo tam miałem problemy z listem. Ale potem pisałem <clears throat> w jakimś filmie po tym My Summer Car, że pisałem do znajomego i napisał, że mam coś zmienić w plikach gry i już był ten list i mam te części na tuning. Ogólnie to jest pierwsza część tuningu, bo to nie są wszystkie części. Po prostu na razie tyle zamówiłem, bo więcej kasy nie miałem. Jak będę miał kasę, to jeszcze to kupimy. Mm, to jeszcze koło zamachowe, tą rurę, to tu wszystko kupimy. Fotele. Nie, fotele nie wiem. Ale to najbardziej, najwięcej kosztuje. dziesięć tysięcy prawie.
Sporo. Dobra, chłodnica wyjęta. Teraz nówkę włożymy. O. Dobra. Jak ona mnie denerwuje czasem. Ta myszka. Baterię wymieniłem niedawno. Nie wiem dlaczego tak. Space Mine. A, szwagier, ty śpiewasz? A, nie umiem śpiewać, tam pobrzękuję trochę. <laughs> Dobra. Te rury teraz z powrotem. Ta była tutaj. O! Było. O! Jest. I ta była tu gdzieś. O, było. Jest. Okej. Potem zalejemy. Dobra. Teraz to. Wzmacniacz czy coś tam. Nie wiem, coś tam siedemset dwa wat. To wyjmę. Dobra. On przychodzi tu. O. Mniejszy klucz. Czyżby szósteczka? Piąteczka chyba. Piątka? Jo. Potem kable podłączymy. O, o dobra. Dobra. A, teraz muszę to wyjąć. I tam, i to drugie. Dobra. Jest. Głośniki teraz. O. Proszę, proszę tu włożyć. Jest. I drugi. Był. Kurde. Jak to czasem ciężko tu coś włożyć w My Summer Car. I znowu. Dobra, zamontowane. Teraz kable podłączy. A, jeszcze radio. Gdzie mam te kable? Teraz tu chyba... Mm. To? Tu? Coś się podłączyło.
I gdzie z tym? Hmm. Kur... A. Nie wiem, coś z tą myszką. O. Coś się psuje. Chyba nową muszę kupić. Proszę tam... O. To chyba wszystko podłączone. Jeszcze radio wyciągnę. O, dobra. Gdzie ono jest? Aha, tu. Skakało. Jak rzucił. Dobra, radyjko. O. Jeszcze płyn muszę zalać. I znowu myszka. No. Nie wiem. Ach. I teraz klawiatura nie działa. Ja nie wiem, co, co się dzieje. Dawaj płyn. Ciekawe, czy starczy. Halo? Proszę to wlać. Już myślałem, że płynu nie ma. Dobra. Dobra, na razie tyle starczy, bo tylko chcę sprawdzić, czy odpali. Kurde, otwieraj. Dobra, teraz moją muzykę muszę wyłączyć. I zobaczmy to, czy działa. Nie działa. Coś nie mam przy... Coś przypiąłem. A teraz? Hmm. Tu gdzieś? Coś nie działa.
Znowu coś przypiąłem. To mi gra tak nie laguje, tylko myszka, jak coś. A teraz? No! Działa. No i dobra. Pierwsza część tuningu jest. Potem za parę filmów druga się pojawi część. Dobra, Satsuma stuningowana trochę. Fajnie to wygląda. No dobra, no to dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.